Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Ministrze. Trzeba bić na alarm. Tak rozpoczął swoją mowę pan poseł Michał Szczerba. Rzeczywiście, panie pośle, trzeba bić na alarm, bo posłowie opozycji zachowują się tak, jakby już rozum potracili. Nie dosyć, że donoszą na Polskę, że walczą w Brukseli o odebranie jej słusznie przyznanych pieniędzy, szkalują Polskę i jej rząd, to wpadli jeszcze w jakiś amok odebranie jej władzy na ulicy czy też z zagranicy, a dzisiaj na tej sali bronią więźniów, a nie bronią ofiar przestępstw i nie bronią funkcjonariuszy. Ja wiem, że zmiany zawsze rodzą jakiś niepokój, ale nie bójcie się państwo. Funkcjonariusze systemu więziennictwa to uczciwe, porządne, uczciwi, porządni pracownicy. I oni inspektoratu wewnętrznego służby więziennej się nie boją. To im usprawni pracę. Panie ministrze, proszę jeszcze raz wyjaśnić opozycji, na czym polega praca tego organu.
Pan poseł Michał Gramatyka, Polska 2050.
Dziękuję.